Cześć wszystkim, Marek z tej strony. Dzisiaj sobie zagramy znowu w Voidtrain. E, przygotowuję się, bo jesteśmy bardzo blisko portalu, więc zrobiłem sobie pancerz. Pracuję nad wyprodukowaniem animucji, mamy całkiem spory zapas. Wydaje mi się, przeładować jeszcze trzeba. E, też pomiędzy odcinkami grałem, trochę przestawiam tutaj tych wszystkich rzeczy i sobie zebrałem, zbieram też materiały na ulepszenie kolejnych różnych rzeczy. E, tylko widzę, że mi się znowu drewno skończyło dla odmiany. Bardzo, bardzo niedobrze. Też masę żelaza zmarnowałem na produkcję tych wszystkich <laughs> rzeczy. To jest bardzo czasochłonne i niestety e, irytujące się zaczyna robić. Tego, że mam na myśli głównie to, że nie ma żadnego systemu na automatyczne zbieranie materiałów, żebym mógł się skoncentrować na innych problemach, tylko muszę cały czas zasuwać z tym hakiem. E, tak, zastanawiam się, czy jeszcze jest coś w grze, co sprawi, że to będzie jakoś zautomatyzowane, czy, czy jak, bo wiem, że one przynoszą rzeczy, nie? Ale problem jest w tym, że na przykład ten nic nie robi. On, on w ogóle nic nie chce spawnować. I tak jak mi się wydaje, z opisu jak czytałem, to może być tylko jeden na wagon. I się zastanawiam po prostu, jak to z tym jest, czy... Bo tak to bym sobie ich wstawił, wiecie, dwadzieścia w jednym miejscu, bo praktycznie na każdej stacji kolejowej znajduję przynajmniej jednego. I bez problemu można by ich dużo wstawić. Coś, coś drewna niestety nie, nie znajduję, to jest kłopot też dodatkowy. Aha, i przetestowałem sobie dosyć dokładnie ten pociąg i wydaje mi się, że ten układ, który tutaj mamy, trzeba bardzo konkretnie zmienić, zmodyfikować, ponieważ ten dach się w ogóle nie sprawdza. Póki muszę tak, nie wiem, czy w grze jest ten system automatycznego łapania przedmiotów, czy nie. Jeśli go nie ma, to będę musiał go, będę musiał ten dach zlikwidować, bo bardzo ciężko jest na bieżąco się tym zajmować. A jeśli jest jakiś system automatycznego łapania, no to przy, przynajmniej dopóki się on nie pojawi, niestety ten daszek tutaj, ta nadbudówka bardziej przeszkadza niż pomaga. O, widzisz, jaki, jakie, jakie światełka mrygają? Fajne? Ładne? <laughs> Podoba się? O, jak dobrze. Ja tu już się zestresowałem, że <laughs> będę musiał się bronić. A tu na szczęście nic się nie dzieje. Jak, jak miło, że nie ma tej okropnej muzyki agresywnej, tylko można w spokoju się skoncentrować nad nad pracą, nad poszukiwaniami i tak dalej. Dobra, mamy jeszcze jeden kawałek drewna jest potrzebny. Wrzućmy od razu sobie tutaj tabliczkę. Co nadaje? sześćdziesiąt pięć procent większe szanse na, na spotkanie min. Aha, okej, dobra. Ale jest więcej organicznych i więcej suchego lodu. Wiecie co? E, ani organiczny, ani suchy lód w dużych ilościach mi nie są potrzebne. To, co się spawnuje, normalnie wystarczy. Także ja tę tabliczkę wyrzucam, bo ona, ona będzie mi bardziej przeszkadzała niż pomagała. E, niestety to jest ciekawe, nie udało mi się wypatrzyć żadnych żółtych świetlików. E, mam wrażenie, że chowają się przede mną, bo e, starałem się dosyć uważnie rozglądać za nimi i żadnych nie byłem w stanie zau- zauważyć, także dziwne to dla mnie jest. Dobra, na czym to my skończyliśmy? Aha, musiałem, miałem drewno znaleźć, żeby... Yy, to wyrzućmy może to. Okej, dobra. I żeby, żeby ulepszyć ten stół... Yy, nie, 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 nie. Tu, żeby coś odblokować. A tak, to. Bo tutaj potrzeba... A, to w sumie całkiem, całkiem łatwe do zrobienia. To możemy to nawet teraz machnąć. Tylko potrzebujemy dwa kawałki tego. Sam raz. Dobra. I co byśmy jeszcze potrzebowali? Dwa cynku i dwa chem chemiczne butelki. Akurat wszystkiego po troszeczku mam, także możemy sobie to zrobić. Uuu, paliwo się skończyło. I nie mam czym opalać już. Dobra, to idę szukać w takim razie dalej. Czekajcie, tu jeszcze miałem cynk. O, jest. Dobra. Separate. Idę szukać drewna w takim razie, bo, bo będzie nam potrzebne do dalszego rozwoju. Dobra. Jeszcze chwilka. Okej. Co? Za mało miejsca? <laughs> Dobra, skórę wyrzućmy, bo mam ich duży zapas, nie są mi potrzebne. Odłożę też niepotrzebnie, niepotrzebne przedmioty. Tutaj mam amunicję. Niech, niech sobie tutaj leży. O! Okej. I, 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 i na czym skończyłem? Aha, tak, tutaj. Dobra. Research table to jest drugiego poziomu research table. Fajnie byłoby go postawić tutaj obok. I jeszcze musimy to. I tutaj, patrzcie, mamy jakąś taką dziwną puszkę. Jedna z rzeczy, które odblokowaliśmy, to jest coś, co się nazywa... O właśnie, swoją drogą, patrzcie, możemy sobie rozstawiać teraz takie przedmioty dekoracyjne. I się zastanawiam, co one będą nam dawały. Tutaj trochę szkoda w sumie materiałów, no nie? Tak, to są wyłącznie dekoracyjne, nie ma, nie mają żadnego zastosowania. Okej, bo jest jeszcze na przykład beczka, taka Jak bańka jak na mleko, nie? I się zastanawiam, czy przypadkiem na przykład to nie będzie pozwalało przechowywać wody, bo jeśli tak, to byłoby całkiem fajnie. I mógłbym wtedy te dwie sztabki żelaza na to poświęcić, ale tak jak się na tym znam, to prawdopodobnie tak to nie działa, więc, e, e, więc nie. E, dobra, chciałem jeszcze coś zrobić, ale nie pamiętam co. A, wiem już, co chciałem zrobić, dobra. E, I zobaczcie, tutaj mamy laboratorium drugiego poziomu e, i gdzieś tutaj jeszcze powinna się nam odblokować ten thickener, jeśli się nie mylę, nie? Okej, to laboratorium drugiego poziomu potrzebujemy. Stawmy je. Czy ono tutaj może stać? W tym miejscu. Chyba lepiej by było sensowniej bardziej na tej ścianie. Dobra, wszystko jedno. Najwyżej Marek z przyszłości będzie jęczał znowu, że w złym miejscu to stoi i będzie musiał to przestawiać. E, dobra, brass wire i sturdy bolts. Okej, czyli będziemy musieli sporo mosiądzu znowu wyprodukować. Mm. Na szczęście mam stalowe sztabki. To możemy już sobie te mocniejsze śruby zrobić. Tylko gdzie je się robiło? E, a, tu. Dobra. Trochę, trochę to jest jedna, jedna z rzeczy takich, które ja bym może skorygował troszkę w tej grze, to to, że na przykład mamy workbench pierwszego poziomu i dlaczego receptury z pierwszego poziomu nie mogą być w workbenchu z drugiego poziomu, nie? Moim zdaniem tak to powinno działać, bo wtedy byśmy tych maszyn mieli mniej i to nie byłoby takie uciążliwe, żeby cały czas latać tylko i klikać między nimi. Jak mamy do zbudowania jakąś skomplikowaną maszynę wyższego levelu, tak jak tutaj, to zobaczcie, że potrzebne są jeszcze mosiężne kable i, i dwie sztabki mosiądzu, nie? I to są bardzo kosztowne rzeczy, które, których znalezienie przede wszystkim zajmuje masę czasu, ale po drugie też trzeba naprawdę się sporo naklikać, żeby je wyprodukować. I, i się zastanawiam, czy dałoby się to jakoś uprościć, tak z designerskiego punktu widzenia. E, tu już chyba wszystko przeszukałem, się zastanawiam jeszcze, czy jeszcze coś zostało, ale chyba nie. Myślę, że możemy wracać na szlak. Okay. Mam wrażenie, że w każdej kolejnej z tych lokacji te węże jakby bliżej są i te kolumny. W ogóle gdzie my, kurczę, jesteśmy? Nie mam zielonego. Jak oni, swoją drogą, jak oni zbudowali tą platformę? Uuu, okej. Tego się nie spodziewałem. Zwykle od razu możemy fruwać, a tutaj patrzcie, że spadłem na niewidzialną podłogę. Hmm. Ciekawe. Dobra, okej. O, jeszcze jedna niesprawdzona, nieprzeszukana skrzynka widzę. Szybko zajrzyjmy.
Okej. Jadę dalej w takim razie, bo widzę, że już chyba wszystko zebrane. A przecież miałem rozebrać nadbudówkę, bo, bo to przeszkadza niż, bardziej niż pomaga. Mam miejsce w plecaku? Mamy, dobra. Bo chodzi o to, że jak nie mam miejsca w plecaku, to boję się, że przedmioty mogą nam się zniknąć. I tutaj byśmy to zlikwidowali. Tak, i to, i to. Dobra. E, może bym jeszcze też pozostałe elementy. Czekajcie. O! Tak się zastanawiam, czy by tylko tych barierek sobie nie zostawić. O, to jest niegłupi pomysł, nie? Że można by to zostawić tylko w formie barierek, czyli byśmy sobie zrobili... Aha, takie barierki. A nie ma innych? Nie, nie ma innych. Czyli te barierki metalowe, takie jak tu są, to one mogą być tutaj... Aha, tak to jest rozwiązane. Osobne są dekoracje dla lokomotywy i osobne dla wagonów. No dobra, trudno się mówi. Będziemy musieli sobie poradzić jakoś. Jadę dalej w takim razie. Wypatrywać świetlików i innych atrakcji. No, jedziemy? A, dobra, okej. Już wiem, z czym mi się ta gra zaczyna kojarzyć. <laughs> Nie wiem, czy pamiętacie, no, jeśli oglądaliście serial o Loki, żeby tak za bardzo nie spoilerować. Hmm. W każdym razie, dobra, to nie będę spoilerował, ale bardzo kojarzy mi się ten, te, te, ta miejsce, gdzie jesteśmy teraz, kojarzy mi się bardzo mocno z miejscem, do którego główny bohater trafia w przedostatnim odcinku serialu. Tam jest też taka lokacja, gdzie są... Hmm, jakby to nazwać? Wysypisko śmieci multi, multiversu? Wszechświatów? Nie wiem, jak to inaczej określić. W każdym razie właśnie też takie fragmenty różnych światów ze sobą posklejane z byle czego, ze śmieci dosłownie. Dobra, nie, nie, nieważne. E, polecam obejrzeć serial, bo jest naprawdę dobry i warty. Dobra, tutaj... O, udało się, dobra. I mamy laboratorium drugiego poziomu, gdzie możemy zrobić... A, widzicie? Thickener, okej, to jest, to jest rozcieńczacz chyba, jeśli dobrze, jeśli dobrze kojarzę, nie? Rozpuszczalnik, na przykład aceton i tak dalej jest czymś takim, okej. Dobra, w takim razie czy my możemy to zrobić? Nie. Mam tu jeszcze jakiś zapas? O, akurat są dwa, czyli będę potrzebować tylko zrobić sobie tą glinę, której nie mam z czego zrobić oczywiście, chyba że tu jeszcze zostało... O, jest, super. Ostatnio zauważyłem, że w ogóle jakoś tak mało materiałów mi się spawnuje i bardzo mało drewna na przykład mam.
Bardzo mało też jest innych rzeczy. I się zastanawiam, bo metalu, metalu mi nie brakuje, metalu jest bardzo dużo cały czas, ale tych na przykład kawałków chemicznych rzeczy też ten idzie. A i z jakiegoś powodu pociąg się zatrzymuje, zwłaszcza jak chodzę tutaj. I się zastanawiam, czy nie ma jakiegoś systemu, który wykrywa, że na przykład gracz może zostać rozjechany i dlatego się to zatrzymuje. To by wiele wyjaśniało. Okej, dobra. Tyle się nazbierałem tych wszystkich <laughs> materiałów. Ja nie mogę, to... A! Kurczę, jeszcze paliwo tu jest potrzebne. <laughs> To już się robi przesada po prostu. Ja nie wiem, czy ja będę miał cierpliwość, <laughs> żeby jeszcze w to grać, wiecie? Bo, bo już po prostu jest za dużo tych wszystkich... E, tego klikania, tego ciągłego, nie, nieprzerwanego klikania e, w dziesiątkach rzeczy, które musimy zrobić. E, o właśnie, to jest dobry pomysł. Spróbujmy... Bo zauważyłem, próbowałem jedną minę złapać, bo okazuje się, że chyba można je złapać. I spróbujemy się dobrać do tej, bo pojawił mi się napis złap, w sensie grab, i po rozbrojeniu. I wygląda na to, że niektóre miny można podnosić. Dobra, jest defused. I co teraz? Hmm, nie ma. Dziwne to strasznie. Mógłbym przysiąc, że widziałem napis, że da się, da się ją podnieść. Tak jakby do czegoś miała, mogła mieć jakieś zastosowanie. Będę musiał jeszcze popatrzeć, może to jest kwestia tego, że nie wszystkie da się? Zobaczymy. Przy okazji muszę pozbierać tutaj te rzeczy. Tak, założyłem, że najlepszą taktyką jazdy przez pole minowe jest takie, żeby pojechać trochę do przodu, rozejrzeć się, zebrać... O, widzicie, jest drewno, które jest mi super potrzebne teraz. I zebrać wszystkie potrzebne rzeczy i potem dopiero jechać dalej, żeby na bieżąco móc to rozbrajać. To łatwiej byłoby oczywiście, jakbym miał możliwość grać w dwie osoby. To wtedy jeden stoi i pilnuje, a reszta, reszta zbiera, nie? No dobra, tym razem, tym razem się już chyba uda. Bez przeszkód. Dla, nawet przypilnowałem, żeby zostały mi trzy kawałki drewna do tej kolejnej maszyny. O kurczę, to się aż minutę będzie robiło. No drogą muszę przyznać, jak zwykle, że scenografia w tej grze jest super. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Te wszystkie jakieś notatki tutaj widzę, świeczki, odczynniki chemiczne, widzę jakieś ciśnieniowe coś, cusie, coś do gotowania, podgrzewania właściwie. Aha, bo to jest po, to, tamto to jest większa wersja tego po prostu. Widzę, że powtarzają się niektóre elementy. Okej, muszę, muszę jednak dorzucić. Dobra, nie chcę zużywać wszystkich, bo nie mam już ich za dużo, tych odkażaczy. Jedźmy w takim razie dalej. I hop. Dobra. E, o nie, tego dziada odstrzelić. Dobra, dziękuję.
Nie zostawiłeś kawałka tłuszczyku, kolego? E, o, szkoda. Przydaje się jednak. Dobra, jak tutaj idzie robota? Znowu paliwa zabrakło. Ja nie mogę. Ale dużo paliwa potrzeba do, te, do tej maszyny. Dobra. I jup. Trzeba, tak się zastanawiam. Teraz mnie właśnie naszła taka myśl. Bo wiecie, yy, co sprawia, że nam się fajnie gra w jakąś grę, nie? Poczucie, że coś osiągamy, że do czegoś zmierzamy i że te pomniejsze cele prowadzą do jakiegoś większego celu, nie? I tak się zastanawiam, czy... Yy... A, o kurczę. Okej, udało się złapać. Yy, Jak jest w tej grze? Czy, czy autorzy też to jakoś mierzą? Czy też to jest w jakiś sposób przez nich brane pod uwagę? Czy po prostu robią tak, jak im się wydaje, że powinno się robić, bo wszyscy twórcy gier tak robią? I, i po prostu odtwarzają schematy, które się już utarły w tego typu tytułach, nie? Sturdy Wood. Ciekaw jestem, gdzie się będzie je robiło. Zobaczmy. Uuu, patrzcie. Co to jest? To dump, damper to jest... Damper to jest amortyzator, a to jest... Yy, okej. Okay. Zwiększa dystans dla naszego harpuna. Okej. To mi się podoba. Dobra, a coś jeszcze? To chyba wszystko. Dobra, mamy kolejną tutaj stację, ale ja nie wiem, czy ja mam cierpliwość do strzelania się z potworkami na arenie. Zwłaszcza, że nie mam zbroi, mam ograniczoną ilość amunicji i za bardzo, niezbyt mam też chyba materiały do tego, żeby wyprodukować sobie większe ilości. Mm. Dobra, na razie sobie odpuszczę. W następnym odcinku sobie zrobimy, jak się już przygotuję porządnie, zrobimy sobie cały odcinek poświęcony tylko arenie. Będę zbierać tak dużo żelaza i wszystkich innych materiałów, aż będę w stanie wyprodukować sobie, nie wiem, dwieście czterysta sztuk amunicji albo więcej. I, i, i do tego jakieś też duże ilości tych płytek z zbroją, żeby móc się leczyć, też jakieś materiały i tak dalej. I wtedy, wtedy zrobimy cały odcinek tylko na arenie, żeby dojść do niej do końca samego, nie? Swoją drogą tak sobie teraz pomyślałem, że właśnie, właśnie sobie uświadomiłem, że jest tylko jedna, tylko dwie bronie są, nie? Mamy rewolwer i ten karabin. Ciekaw jestem, czy będzie można później na przykład własne granaty robić i podobne rzeczy. To byłoby całkiem fajne. Okej, jesteśmy na etap, kolejnym etapie technologii. Tym razem ten amortyzator spróbujemy odblokować, cokolwiek to daje.
I zobaczymy. Bardzo ciekaw jestem, czy to jest... Bo opis tamtego był taki, że w sumie nic z niego nie wynika, nie? Po prostu jest, odblokowuje amortyzator. Tutaj jest opis wyraźny, informacja, że to jest, zwiększa zasięg tego um, harpuna. I co, ten amortyzator tutaj gdzieś będzie? Pewnie nie. Prawdopodobnie się pojawi na stacji i być może na przykład to będzie amortyzator jakiś... Nie mam pojęcia nawet, co on może dawać. Bo w pociągach często są amortyzatory na początku i na końcu każdego wagona. Wagona czy wagonu? Nieważne. W każdym razie zauważyłem, że tam są amortyzatory, które mają złagodzić podpinanie pociągu do kolejnych wagonów, nie? Jak się łączy je ze sobą. Ale to chyba nie o to chodzi, nie? W tym przypadku. Trudno mi powiedzieć. Dobra, co my tu mamy? A tak, skończyłem na tym, że chciałem ten lód stąd wyjąć i chcę zacząć przetwarzać z powrotem węgiel. E, o, tutaj. Dobra, i mo- mogę, mogę od razu wrzucić kilka, bo to się dosyć szybko robi i nie muszę stąd odbierać, mogę wrzucić następny i to samo tutaj, nie? I to jest dosyć praktyczne rozwiązanie, bo nie mam na razie co zrobić z tymi kawałkami tutaj, więc je wezmę dopiero jak będę miał już możliwości. A tą wodę, którą wziąłem, sobie przeróbmy tutaj. O, dobra. To możemy wypić. I jedziemy dalej. I... O, właśnie. Trzeba być bardzo czujnym, bo tutaj te kawałki tych mater- ten materiału do, do craftingu są dosłownie wszędzie i są często poukrywane. No, w końcu świetliki wypatrzyłem. Nareszcie. Jakieś. Bo już tęskniłem normalnie. Dobra. Okej, postawmy sobie to tutaj. Idę się przepakować, bo mam pełno przy sobie różnych gratów, z którymi nie mam już co zrobić. A jak ja mam pracować w takich warunkach, no? <laughs> Dobra, muszę jeszcze... A, przy okazji dobrze byłoby też pozbierać więcej materiałów. Okej. Okej, o. Znowu czeka mnie logiczna zagadka. Aha, te, ten, tym mogę manipulować do woli. Nie wiem, czy o to chodzi, czy raczej o to. No dobra, będę musiał tutaj pomajstrować tymi, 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 żeby je wszystkie wyregulować odpowiednio. A, bo one jeszcze kolor zmieniają. Okej.
Ale tylko dwa, dwa promienie widzę. Okej. Czyli być może na przykład tutaj jeszcze kolor ma znaczenie. Zaraz zobaczymy. No, podłącz się. I gdzie byśmy mieli to skierować? Uuu. Okej, dobra. Czyli mamy trudniejszą zagadkę. Poprzednio dużo czasu straciłem na to, żeby odkryć, że trzeba przestrzelić ścianę. W ten sposób, jak tutaj pokazałem przed chwilą. I rzeczywiście chyba miałem rację, zobaczcie. Okej. I z drugiej strony. I... Okej, udało się. To była dużo łatwiejsza zagadka, niż się spodziewałem. <laughs> Dobra. Zabieram skrzynkę i lecę w takim razie, bo do pociągu z powrotem, bo wydaje mi się, nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że po drugiej stronie, tam, widzicie, jest jeszcze jedna zagadka, bo widzę dalej więcej tych domów, także będę musiał wrócić do pociągu, przepakować się, zostawić skrzynkę i tutaj sobie wrócę zaraz. Którędy teraz? Chyba tutaj. Okej, no, dobra. Czyli znowu mamy tą zagadkę co poprzednio. A, już widzę, widzicie? Gwiazdka, ośmiornica, znowu gwiazdka i rybka gdzieś tutaj pewnie też jest nadrukowana. Nie widzę. Chyba że po drugiej stronie tego domu na przykład. Zobaczmy. Gdzieś tu z boku musi być. Kombinacji dużo nie ma, więc można nawet sobie na chybił trafił porobić. A jest. Nie, nie ma. Może z tej strony? Kurczę, nie widzę. Mm. Patrzcie, jest, tu są trzy skrzynie w sumie. Kurczę, będzie, <laughs> będzie co przeglądać. Dobra. E, wymyśliłem, jak możemy, nie mając trzeciego symbolu, to zrobić. Na początku wprowadzę tu gwiazdka, e, gwiazdka, ośmiornica, gwiazdka. Okej. I teraz tutaj musimy przerobić wszystkie symbole. I jak to nie zadziała... Dobra, nie zadziałało. To teraz tu musimy wstawić ośmiornicę. I założymy, że brakuje pierwszego symbolu.
O, widzicie? Czyli gdzieś tu jeszcze rybka powinna być, ale w sumie ona nam do niczego nie była potrzebna, jeśli mieliśmy wszystkie pozostałe trzy symbole. E, dobra. Okej, to wracam w takim razie na pociąg i bierzemy się za kolejną zagadkę. Okej, kolejna zagadka i chyba już wiemy, jaka to jest zagadka. Tu są w kilku lokacjach symbole, które musimy aktywować w odpowiednim układzie. Jeszcze żebym się mógł nie zaklinować tutaj. Tak, widzę, że w tym miejscu są te symbole, czyli gdzieś tu muszą być w pozostałych domkach pozostałe. Użyję... A, a, dobra, no, lecisz. Okej. I zgaduję, że tu będą następne. I prawdopodobnie ze trzy cztery zestawy takich symboli będzie tutaj dookoła. O, dobra, udało się. A właśnie, są kolejne. Dobra, i teraz muszę tylko rozgryźć, który układ jest właściwy. O, jestem blisko już. Widzę, że dwa, dwa są poprawne. Chyba. Okej, ta zagadka jest trochę trudniejsza, bo tutaj mamy historię do ułożenia. Zobaczcie, tu są te symbole. I one są, mają różne treści. I czekajcie, tylko muszę się przepiąć. I tutaj mamy stworka, który opowiada jakby historię. Posłuchajcie. I po dźwiękach można jakby się domyśleć. No, o, dobra. Jak, w jakiej kolejności te symbole mogą być? Wydaje mi się, że tam chyba gdzieś smutek był na końcu. Coś, co, coś związanego ze smutkiem. E, no, dobra. E, słyszałem przekłada- dźwięk przekładanych kart i słyszałem krzyk czarownicy, śmiech czarownicy, więc wydaje mi się, że te symbole są poprawne. I teraz musimy się jeszcze upewnić tutaj, czy na przykład taki układ. Kurczę, nie wiem. Niestety kombinowanie tutaj strasznie utrudnia fakt, że trzeba się przepinać przez te e, linki. Ojdź. A to bardzo spowalnia moje poruszanie się. Tutaj możliwość jeszcze eksperymentowania.
Okej, udało się, choć <laughs> przez przypadek całkowicie. Tak mi się wydaje. Wystarczyło tak naprawdę, który był poprawny. Koleś, jaskinia, czarownica, karty i uśmiechnięta buzia. I nie bardzo rozumiem tego, bo mógłbym przysiąc, że usłyszałem jeszcze jakiś dźwięk. Znaczy nie słyszałem niczego, co by mi się kojarzyło z jaskinią. I tam na końcu nie słyszałem żadnego śmiechu pozytywnego. Ale nie będę się z tym sprzeczać. Najważniejsze, że się udało rozgryźć tą zagadkę. Nie była jakaś szczególnie skomplikowana. Mamy teraz masę skrzynek, także dobrze byłoby dostać się do jakiegoś miejsca, gdzie można by je otworzyć. O kurczę, teraz... Czy ja stąd wrócę w ogóle? O nie! No bez jaj. Ciekaw jestem, czy można się tutaj zaklinować, za zablokować w sensie. Yy, bo... O, dobra, całe szczęście. Okej, rurki się zrobiły. Odblokujmy w kolejną rzecz. To się bardzo przyda do podróżowania po tych wszystkich, no, świetlikowych ścieżkach. O, dobrze powiedziane, świetlikowe ścieżki. <laughs> Co następne mamy? E, traction. Plus jeden do długości pociągu oraz boiler upgrade. Okej. Okay. Ma plus pięćdziesiąt do maksymalnej pojemności pary. Fajnie. Bo my jeszcze chyba nie zupgrade'owaliśmy pociągu, nie? Znaczy tego boilera wcześniej. Chyba nie. Dobra, nieważne. Okej, będę pomału już kończyć odcinek dzisiejszy, bo nagranie go zajęło mi masę czasu dzisiaj. Z trzy cztery godziny, przy czym większość tego czasu spędziłem na szukaniu materiałów. Skrzynki, które znalazłem dzisiaj, rozpakujemy sobie w następnym odcinku. Zresztą one się różnią od siebie. Ja myślałem, że one są wszystkie takie same. A te, te, ta, ta ma wypukłą złotą tabliczkę, a ta ma płaską srebrną. Ciekawe. Będziemy musieli porównać w takim razie, czym się różnią. Tam widzę, że blokada jest, także sobie zaraz to odblokuję. E, czy my możemy w ogóle to zrobić? Czy to jest jakiś rozsądny przepis? E, trzy sprężyny, trzy stali, trzy mosiąc. E, to nie jest wcale takie skomplikowane. Bo nie mam przy sobie materiałów oczywiście do pracy, ale jest to do zrobienia. Dobra, okej. To tyle na dzisiaj, moi drodzy. Bardzo dziękuję za waszą uwagę jak zawsze i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć!